Siema, cześć, witam was w moim drugim odcinku na moim kanale, z tej strony Czitos. Dzisiaj w tym odcinku kończymy sianie tego pola, a także najprawdopodobniej jeszcze będziemy opryskiwać je. Już, żeby, żeby było. Bez, bez przedłużania zaczynamy. Mm. Zachęcam was do zostawienia lajka i zasubskrybowania mojego kanału. Nie was więcej takich materiałów z farminga. I w sumie nie tylko, bo będzie jeszcze, będzie jeszcze kilka innych serii, ale to później. Zapraszam też was również na, na dzisiejszego live'a. W sumie nie dzisiejszego, bo nagrywam to tego samego dnia, po, po, po jakby... W sumie nagrywam to we czwartek, więc każdy, kto ogląda w czwartek, w stu procentach będzie live w piątek. I najprawdopodobniej czwartek też się odbędzie, ale nie jestem pewien, to wszystko się okaże. Na pewno możliwe, że będzie z War Thundera, będziemy grali z Kubusiem. Już w końcu zdobędę I S dwa. Już, już tak jak tak, no bo już mówiłem, że w dzisiejszym odcinku będziemy skończymy to sianie i zabiorę, zabierzemy się za opryskanie tych pól. Myślę, że szybko się z tym wyrobimy. No to jakoś... No, no, jakoś tym siewniczkiem trzymetrowym mogę szybko się, szybko się sieje. I oczywiście zapraszam też was <clears throat> na Discorda, link będzie w opisie. I przy okazji link do Adiego pięć sześć siedem pięć. Będziecie też mogli wbić, napisać, że jesteście od Czitosa. Też link w opisie.
Hmm. To jest trudne tak, kiedy się, kiedy dopiero zacząłem nagrywać, jest takie trochę trudne, że tak samemu do siebie gadać. W sumie nie samemu do siebie, tylko że nudno po prostu nie było. Że, że pusto, tak jest, że tak, no, bez komentarzy jest. <clears throat> No, będę się starał. Znaczy wiadomo, odcinek na odcinek to się zmieni, bo będę po prostu, wiadomo, wiadomo, nie? Będę po, będzie po prostu, będę miał bardziej, będę bardziej doświadczony po prostu. I tak nijako to sobie, no dobra, tam. Mm. Nie wiem, czy ustawiłem to, bo save jest nowy, specjalnie pod nagrywki. Yy. No dobra, jest. Dzisiaj, dzisiaj trochę dla odmiany na pierwszej osobie pogramy. Ale te pola są, ale te pola są takie nierówne. To jest akurat, widzę, plus tej mapy. Mi się akurat coś takiego podoba. Rzadko coś takiego się na mapach trafia. Hmm. Co tu jeszcze ciekawego powiedzieć? W sumie nie wiem. Może po prostu będę siedział cicho teraz, dam wam posłuchać Zetora. Nie, z menu tu się mówi strzelić. Już powiem plan na kolejny odcinek z tej serii oczywiście, naszej ukochanej. Jeszcze, jeszcze nazwa jest w toku, ale myślę, że mam już pewien plan. Najprawdopodobniej wiem, jak będzie się, możliwe, że będzie się nazywać. Ale to się, to się okaże, może w komentarzu będzie jakiś fajny pomysł na nazwę. Więc na pewno w kolejnym odcinku będziemy robić żniwa.
Ale przynajmniej będą, bo przynajmniej mam w planach robić żniwa, bo w sumie póki co to nie mamy nic lepszego do roboty. Bo wiadomo, trzeba, trzeba sobie poogarniać sprzęt do krów i krowy w swoim czasie kupić. Na pewno będziemy, będziemy, będziemy zbierać pieniążki na łąkę, żeby już kupić. Bo po prostu nie, niech już po prostu czeka, jak już będzie gotowa. I, ale to są plany na późniejsze. Na pewno planem jest to, żeby prędzej czy później kupić po prostu cały sprzęt. To jest zgrabiarkę, przetrząsarkę i kosiarkę. To jest na pewno to, co będziemy kupować w stu procentach z tą łąką. A później na odcinku oczywiście krowy kupimy. Mamy siódmą minutę odcinka i zdążyliśmy zasiać już. Całkiem dobrze, no całkiem sprawnie nam to idzie. Już sobie przypomnę, jak ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, mapa to ten, zapomniałem nazwy teraz. Eee, no, <laughs> zapomniałem nazwy. Nie zakola, nie zakola. Zaraz, zaraz szybko wam powiem. Szybko sobie sprawdzę. Eee, e, e, e. Tak nagle mi z głowy wypadło. Coś, coś jest chyba nie tak. No tak, rogatki. Chciałem sobie specjalnie Discordem pomóc. pomóc. Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu, to dam link, linka do mapy. I będzie. Jak nam jeszcze nasiona zostaną w tym siewniku, chociaż raczej zostaną, to będzie nawet fajnie. Bo, bo, bo po prostu to, co zostanie, to obsiejemy później jakieś pole. Tą resztką. Niestety jeszcze stan konta nam się nie poprawił, nadal jesteśmy no, no biedni po prostu jesteśmy. Jeszcze, jeszcze mamy po prostu, no jeszcze mamy tu nasze hajs, ale to myślę, że tam tyle wystarczy. Najwyżej kredyt sobie weźmiemy, to jakoś się, myślę, że się utrzymamy.
Pewnie z odcinek na odcinek pojawi się, pojawią się w końcu złotówki, już nie będzie euro. To jednak wiadomo, gram tutaj na polskich modach, muszą być złotówki. To muszę poszukać, muszę poszukać tego moda wśród tych ośmiu tysięcy. Kurde, tłoki. Dobra. To tym razem się rozjeżdżymy i jedziemy na naszą farmę. Piękną. No i w sumie tak, lepiej sobie odstawmy sprzęta. Mm. Oj, oj. Oj, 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 oj. Już się pan musiał przestraszyć. Mocno. Radziłbym mu majty zmienić. To widzę, że gmina nadal tego nie naprawiła, tych dziur. W sumie nie dziur, tylko tego, że się górka zsypała. Tutaj ta droga jest dość dziwna. I tak się nagle kończy po prostu zjazd do mnie. Dobra, myślę, że Zetorka sobie tutaj odstawimy. O, pięknie. Weźmiemy sobie sześćdziesiątkę. Naszą ukochaną, ale żeby było mnie dobrze słychać. Musimy sobie grę trochę przyciszyć, bo ta sześćdziesiątka jest trochę bardzo głośna. Myślę, że, myślę, że, no dobra, jeszcze trochę sobie damy. Albo trochę więcej, bo muszę sobie, muszę tą, muszę tą sześćdziesiątkę zmienić. No, oczywiście będzie to samo, tylko że jakby inne, że i po prostu taka, żeby była taka głośna. Bo damy. Teraz sobie tak damy. Dobra. Będzie wszystko podpięte. Mogę sobie drzwi otworzyć, bo i tak tutaj zaraz będę wysiadał. Nie wiem, czy wjadę tutaj. Nie, nie wjadę. Słabo trochę. Myślałem, że wjadę.
Którą mamy minutę odcinka, żeby nie było. No, dwunastą. Mam nadzieję, że nie przynudzam nikogo, jak ktoś ogląda, no ale to, to jest dopiero początek. <clears throat> Będę się starał być jeszcze głośniejszy na tych odcinkach, jak będzie trzeba. Ojoj. Dwie tony to już ta sześćdziesiątka ma chyba problem. Chyba nie przemyślałem trochę tego. Dobra, jakoś jedzie. Ojoj, tego to akurat bardzo nie przemyślałem. Widać obciążnik na sześćdziesiątki z tyłu. Że tu musimy porządek zrobić, ale to po, poza, poza nagrywkami zrobię. Kupiłem wszystko? Nie, oczywiście, że nie kupiłem. Dobra, to jedziemy. Ogień miniaturki sześćdziesiątką. I oczywiście nagle nie ogarniam tura. Dobra. Sobie to pięknie, ładnie rozłożymy. Widzę, że tam nie obsiałem, ale było, no dobra, tam mówi się trudno. Mówi, że to jak poza nagrywkami to ogarnę. Szukamy sobie fajnego ujęcia do miniaturki. O. Ja tu sąsiadowi widzę, leję trochę. Myślę, że jeszcze to od przodu jakoś sobie walniemy. Tutaj trochę miniemy. O. Myślę, że będzie idealnie. Włączymy sobie, żeby nie marnować i wtedy szybko włączymy. O.
Słuchajcie, bo coś tam się... Aha, dobra, bo wiem właśnie. O, to taki dziwny modzik. Dobra. Teraz pryska. Może szybciej pojedzie ta sześćdziesiątka, ale piętnaście na godzinę to chyba nie jest tak źle. Pod górkę to pewnie zwolni trochę. Ale jednak nie zwolni, jedzie dalej. Widać, że ma moc. Tak trochę nierealnie zagrał, no ale to, to jest, to jest farming tutaj. Tutaj, tutaj są inne prawa. I szybko tam teleportujemy, w sumie jedziemy, bo jakby teleportujemy się na drugie pole. To się szybko opryskamy i lecimy. Będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Co oni robią? Bo wymuszenie odszkodowania, to no, no ja to mam nagrane, ty. Panie, tak to się nie będziemy bawić, nie? Wymuszenie odszkodowania, trailer walony, widzieliście go. To mamy dokumentowane. Obniżymy sobie go może. Dobra.
Zrobię sobie piąty bieg. I lecimy. Piątka zaraz będzie nam strajkować, że tyle obrotów jej dajemy. Mam nadzieję, że mi wystarczy tego oprysku, bo tutaj jeszcze na dwa razy będę musiał przejechać. No to wszystko się okaże. Jakby na trzy, bo tutaj tak, no dwa i pół. Bo tutaj jeszcze muszę przejechać. Staram się jak najwięcej tego wziąć. No jeżeli w sumie ktoś wytrwa do tej godziny, no w sumie minuty bardziej odcinka, to niech pisze osiemnasta trzydzieści pięć. Godzina wtedy, kiedy nagrywam ten film. Pamiętajcie, osiemnasta trzydzieści pięć. To jest, to jest godzina nagrywania tej, tej, tej oto chwili. Wtedy, kiedy sześćdziesiątka obrywa trochę na tłoki. <clears throat> Dobra. Co by tu jeszcze powiedzieć takiego ciekawego? No nie wiem, zostawię was po prostu samego z odgłosami sześćdziesiątki. Nie was samych, a nie samego.
To takie mijaki trochę zrobię, ale no jest trochę to. No to też nie będzie spryskać, tak? Dobra. To myślę to tak w tej sześćdziesiątce. Niech się złoży szybciutko. Połowa sobie trzydzieści damy i włączymy sobie to. Dobra. Przy tej sześćdziesiątce będziemy się żegnać. Jeżeli ktoś oberwał, do, dotrwał do końca materiału, to pozdrawiam. No i na razie cześć.